Elżbieta Klimczak, wsiąść do pociągu byle jakiego. Wsiąść do pociągu byle jakiego, Elżbieta Klimczak.
Witajcie. Mam do was takie pytanie. Czy znacie takich ludzi, którzy ciągle narzekają? Kto zna?
To ja?
Wiecie, na brak klimatyzacji narzekają niektórzy. Na politykę narzekają. Na korki na ulicy. Na pogodę. Na złego szefa w pracy narzekają. Ach, wiecznie nieszczęśliwi, niezadowoleni, rozżaleni. Ale z drugiej strony to nie ma jak tak sobie ponarzekać. A znacie tych, na których zawsze można polegać? Wiecie, to ktoś taki, kto w trudnej sytuacji poda wam pomocną dłoń. Zawsze szuka rozwiązań. Jak nie tędy, to tamtędy. Jak nie kijem go, to młotkiem. Często zadowolony, uśmiechnięty, radosny. No po prostu cieszy się życiem. Ach, te kontrasty. Tak naprawdę obie te postawy różnią się tylko tym, jak reagujemy na otaczającą nas rzeczywistość. Żeby przybliżyć wam to, o co mi chodzi, powiem wam pewną historię, która co prawda zdarzyła się parę lat temu, ale głęboko zapadła w moje serce. Mój syn ma na imię Jeremi i jest on pasjonatem pojazdów szynowych. Tramwaj, pociąg, drezyna, autobus szynowy, cokolwiek, co jeździ po torach, to jego pasja. Któregoś dnia, a miał on wtedy pięć, no może sześć lat, postanowiliśmy zrobić taki dzień pod tytułem Wsiąść do pociągu. Wiecie, mieliście tak kiedyś? I pojechaliśmy na najbliższą stację kolejową. A była to Łódź Fabryczna. Na peronie stał już pociąg. Jeremi, kiedy go zobaczył, mówi: Mamo, Pesa stoi, wsiadamy! Synku, nie tak galopkiem. Najpierw musimy kupić bilety w kasie. Mamo, ale to Pesa jest! No dobrze, odjazd za trzy minuty. To chodź, kupimy bilet u konduktora. Pojechaliśmy do Koluszek.
Kiedy wysiadaliśmy z pociągu, naprzeciwko stał elektrowóz. Jeremi spojrzał na niego i mówi: wow, ale maszyna! W środku był maszynista. Rozmawiał przez telefon. Stwierdziliśmy, że poczekamy chwilę, aż skończy rozmowę. W końcu drzwi się otworzyły i usłyszałam: o co chodzi? Z lekka skonsternowana mówię: dzień dobry, wie pan co, mam tutaj takiego młodego pasjonata pojazdów szynowych. Może mógłby pan pokazać mu, jak wygląda taki elektrowóz od środka? Nie mógłbym. Ale dlaczego nie? Bo nie wolno. Drzwi się zamknęły. Ledwo wzięłam oddech, kiedy Jeremi do mnie mówi: mamo, ale dlaczego nie mogliśmy zobaczyć tej lokomotywy? Ach, synku, wiesz, mówię, pewnie są takie przepisy, że obcym do środka nie wolno wchodzić. Chodź, pójdziemy, zobaczymy, jak wygląda stacja kolejowa w Koluszkach. Nieśpiesznym krokiem udaliśmy się w kierunku dworca. A wiecie, Koluszki to węzeł kolejowy. No to pociągi nadjeżdżały, a to z prawej, a to z lewej strony. No to my machaliśmy do pasażerów, a oni nam odmachiwali. I było naprawdę bardzo, bardzo sympatycznie. Aż tu nagle, tak na naszej wysokości, zatrzymuje się elektrowóz. Nie, to nie ten sam, ale bardzo podobny. Przyglądamy się. No, maszynista tak w wieku tego, z którym rozmawialiśmy parę minut temu. Drzwi się otworzyły i usłyszałam: pani, daj no pani tego młodego, to ja mu zaraz pokażę, jak się taką lokomotywą jeździ. Niewiele myśląc, chwyciłam młodego i ciach podałam maszyniście. Jeremi się całkiem rozmyślił. Sama wsiadłam zaraz za nim. Maszynista wziął młodego na kolana. Pokazał mu całą konsolę. Wyjaśnił wszystkie przyciski. Co, gdzie, jak, dlaczego. I ruszyliśmy na drugą stronę stacji. Po drodze maszynista wiele opowiadał o pociągach. Jeremi dopytywał o szczegóły. Chciał wszystko zobaczyć, dotknąć, poczuć. Był bardzo podekscytowany. Pojechaliśmy w tą i z powrotem. To był naprawdę niesamowity dzień. Jeszcze jak wróciliśmy do domu, to Jeremi ciągle opowiadał o lokomotywach. Nie mógł zasnąć.
Zobaczcie, ten sam czas, to samo miejsce, a jak różne postawy. Ludzie właściwie w tym samym wieku, wykonujący ten sam zawód, a jak inne podejścia. Tak naprawdę ci maszyniści niczym od siebie się nie różnili. Poza tym, jak podeszli do otaczającej ich rzeczywistości. Pierwszy z nich drzwi zamykał. Drugi drzwi otwierał. Skoro oni mieli możliwość wyboru, to znaczy, że my też mamy możliwość wyboru. No. Z którym z maszynistów chcielibyście pojechać przez swoje życie? Ja już wybrałam. Odjazd!